Hej, stwierdziłem, że jeszcze taką małą wstawkę wrzucę. Dodałem voice to voice, czyli tutaj mamy taki fajny przykład, bo jest...
Shh. Play along. What's that? You said you're a trader up from Quincy? You have enough supplies to keep the general store stocked for a whole month?
No nie, no i tutaj widzimy, że Turbo Grzybiarz coś próbował. Zobaczmy.
Shh. Potraktuj to jak teatrzyk. Co takiego? Mówisz, że przynosisz towary z Quincy? Tyle zapasów, że sklep przez miesiąc będzie to opędzał? <laughs>
Nie? I powiedzmy, że mi się wydaje, że jest w takim jednym tonie, nie? Mimo wszystko. To ci jest spoko, nie? W ogóle. Ale to potraktuj to jak teatrzyk już nie jest takim szeptem. I stwierdziłem, że sobie nagram swoje i moje jest... To będzie test szeptu, więc teraz normalnie mówię, a teraz mówię szeptem. Cii, potraktuj to jak teatrzyk. Tak, pewnie można to było lepiej powiedzieć, ale zmieniamy głos.
To będzie test szeptu, więc teraz normalnie mówię, a teraz mówię szeptem. Cii, potraktuj to jak teatrzyk.
Trochę zaciąga, nie? Ale moim zdaniem spoko, nie? No i sobie pobieramy. Dobrze, i teraz tak, zbierzemy sobie Audacity. Tutaj sobie dajemy to. I to jest pewnie stąd. Nie mogę tego odtwarzać. A czemu nie mogę? Nagrywam w drugim oknie, może dlatego. Dobra, to zróbmy to splita. Że to jest to, jak nie, to i tak mam to zapisane, więc luz. Split, split, puch. Wydaje mi się, że tak, nie? No i tutaj tak. To jest to ci, potraktuj tak, tak. Myślę, że tak. Eksport audio. Może zmienimy tą nazwę troszkę. No co? Piper, Whisper, Mode, sorry, modulated, nie? Eksport. I czy my to mamy?
Cii, potraktuj to jak teatrzyk.
Najgorsze, że tak zaciąga, nie? Ono normalnie zaciąga takim... Ale dobra. <laughs>
Potraktuj to jak teatrzyk. Co takiego? Mówisz, że przynosisz towary z Quincy? Tyle zapasów, że sklep przez miesiąc będzie to opędzał?
To ja bym to wziął. Nie? Tworzył tu. Tu, tu, tu. Pobrane. To jest ten pliczek, nie? Czyli mój oryginalny. Teraz może to zmniejszę.
Aha, fajnie, bo ja nagrywam i nie mam podglądu głosu. Ale to jest porąbane. To moim zdaniem to jest tu, nie? Też kurde, sekunda to chyba tu. Split. Dobra, to zapiszemy, najwyżej będziemy modzić. Tutaj też dał splita, wywalił to. Tu plik, export audio. Piper, Whisper, mod, join. Eksport. No i zobaczmy, czy to wyszło, nie?
Cii, potraktuj jak teatrzyk. Co takiego? Mówisz, że przynosisz towary z Quincy? Tyle zapasów, że sklep przez miesiąc będzie to opędzał?
No i przyznam, że pewnie dałoby się to lepiej, ale może wam dam pomysł, jak to można poprawiać. I to będzie ten.
Cii, potraktuj jak teatrzyk. Co takiego? Mówisz, że przynosisz towary z Quincy? Tyle zapasów, że sklep przez miesiąc będzie to opędzał?
No i leci, nie? I mi się to w ogóle podoba. Ładnie to zrobiłem. <laughs> Dobrze, no to tak, to da się modulować głos swój, tak? Tylko właśnie jak chcecie uzyskać szept, to z reguły musicie to ciąć, czyli najpierw mówicie dość normalnie i później albo krzyk, albo jakieś coś nie, jakby nietypowego, nie? On musi najpierw złapać tą bazę waszego głosu, więc lepiej to jest później ciąć, zawsze. Bo jak zaczniecie cały czas szeptać, to na później normalnie, jakby wasz szept będzie normą i ona po prostu normalnie będzie gadać. No i zwróćcie uwagę, że lubi zaciągać w tej wersji takiej szepczącej. Dałoby się na przykład zrobić tak, żeby mieć na przykład masę bazowych plików szeptu i wtedy można było zrobić szepczącą Piper jako głos i później przerobić to na model i ona normalnie z tekstu mogłaby tak gadać, no ale mam limit tych głosów, więc nic z tym nie zrobimy. No, to taka mała wstawka. No, hej.